Bawialnia otwarta dla dzieci z oddziału pediatrycznego w maju już spełnia od kilku miesięcy swoje zadanie. Przy jej otwarciu zapowiedziano utworzenie przed budynkiem oddziału placu zabaw z prawdziwego zdarzenia. Pierwsza dekada sierpnia to zatem dla pacjentów tego oddziału początek nieco innego sposobu podejścia do leczenia.
Staraliśmy się bardzo, żeby nasz oddział był przyjazny małym pacjentom i dzięki współpracy z fundacjami, z generalnie ciężkiej pracy całego personelu szpitala, udało nam się pozyskać środki, które sprawiły, że ten oddział jest w tym momencie piękny i rozbudowany, że tak powiem. Jest wzbogacony o piękną salę zabaw, ale dzisiaj otwieramy kolejny etap, czyli plac zabaw, który pomoże nam tak naprawdę w kompleksowym leczeniu dzieci. Bo leczenie to nie tylko sala szpitalna i diagnostyka, badania i przebywanie na oddziale, ale to również dobre samopoczucie, uśmiech na twarzy i generalnie dobrze spędzony czas, co sprawia, że dziecko czuje się zupełnie lepiej, ma inne nastawienie do dnia codziennego i dzięki temu szybciej zdrowieje.
Raz, dwa, trzy.
Plac zabaw to efekt współpracy szpitala z Fundacją Drzewo i Jutro Agnieszki i Jamesa Van Berg. Niemal 300 tysięcy złotych na jego budowę pochodzi właśnie z tej fundacji.
Fundacja Drzewo i Jutro jest prywatną inicjatywą pani Agnieszki i Jamesa Van Berg i zajmuje się wsparciem placówek, ale również rodzin i indywidualnych osób, które potrzebują jakiejś pomocy. I jedną z naszych ścieżek wsparcia są projekty infrastrukturalne kierowane do placówek, które przyjmują m.in. dzieci z niepełnosprawnościami. Budujemy place zabaw przy szpitalach, ale również przy placówkach edukacyjnych.
Bolesecki Plac Zabaw znalazł się na mapie fundacji z inicjatywy samego Szpitala Świętego Łukasza i jej przedstawiciele nie ukrywali, że bardzo chętnie podjęli tę współpracę, znając opinię na temat funkcjonowania oddziału pediatrycznego.
To jest już piąta nasza inwestycja. Mamy realizację w Sosnowcu, w Jastrzębiu-Zdroju, w Białymstoku. Mamy jeszcze kilka planów realizowanych w Miechowie
W Strzyżowie Drugim pod Miechowem.
w Strzyżowie pod Miechowem, tak.
<laughs>
Mamy jeszcze w planie realizację w tym roku takich placów w placówkach w Bażanowicach koło Cieszyna oraz w Nidzicy.
W wielu inwestycjach, które od kilku lat prowadzone są na terenie boleseckiego szpitala, widać wyraźnie ich poza czysto medyczny aspekt, czyli takie ich prowadzenie, by ich efekt był też przyjazny dla pacjentów. Plac zabaw jest z pewnością dobitnym tego wyrazem.
Szpital jest dużym ośrodkiem, stawiamy mocno na rozwój. Ten rozwój widać już w liczbach, że od roku 20, od roku 19 wzrost ilości hospitalizacji w naszym szpitalu już jest 40%. Ten wzrost Jest bardzo znaczący i w kolejnym roku będzie równie imponujący, już widać to po obecnych statystykach i takie inwestycje jak właśnie ten plac zabaw będą służyć naszym małym pacjentom.
Plac zabaw sfinansowano z pieniędzy spoza szpitalnego budżetu, ale sam pomysł jego zbudowania przy oddziale pediatrycznym pochodził od jego personelu.
Dziękuję za pomysł, bo to jest świetny pomysł, żeby szpital nie kojarzył się tylko z łóżkiem szpitalnym, badaniami i wszystkimi tymi procedurami, które się przeprowadza w szpitalu, ale również, że to jest miejsce, w którym można spędzić mile, mile czas, chwilę mieć wytchnienia.
Realizacja tego placu zabaw nastręczyła nieco kłopotów, ponieważ teren jest pochyły. Ale koniec wieńczy dzieło i w efekcie dzieci mają już do dyspozycji plac zabaw z wysokiej jakości urządzeniami, które są dla nich bardzo bezpieczne.
A próbowałeś na innych jeszcze rzeczach?
Jeszcze na innych to nie, no bo ja chciałem na tamtej o kierownicy.
Jak widać po pierwszych reakcjach, to działa.
Jak najbardziej, myślę, że będzie działać jeszcze lepiej. Teraz jest okres wakacyjny, więc dzieci w większości są na wakacjach, ale nawet zimą, nawet kiedy pogoda nie jest odpowiednia, to my jak najbardziej zalecamy spędzanie czasu trochę na dworze, trochę na oddziale, po to tylko, żeby usprawnić leczenie i po to, żeby urozmaicić im czas.